Dzień dobry, cześć. Nazywam się Aneta Jaworska, jestem psychologiem i na co dzień prowadzę Centrum Punkt. Lecz co jakiś czas przyciągają mnie nowe punkty na mapie świata i to jest właśnie mój vlog o podróżach. Zapraszam z punktu do punktu. Dzisiaj zabieram Was na Rodos. Każda podróż jest nie tylko przemieszczaniem się z miejsca na miejsce, ale ma w sobie coś, co buduje świadomość. Psychologia podróży mówi o tym, że nowe krajobrazy otwierają w nas takie nowe perspektywy, bo mózg reaguje na nowe widoki większą uważnością, tak jakby chciał je zapisać w pamięci. Każda podróż pozwala spotkać się ze sobą w takich okolicznościach zupełnie niecodziennych. A Rodos to słoneczna wyspa na Morzu Egejskim i to naprawdę nie jest tylko miejsce z pocztówkowym błękitem i bielą, to jest taka przestrzeń, w której naprawdę można doświadczyć ciszy, zachwytu, wewnętrznego spokoju. Zaledwie godzinę promem od Rodos znajduje się wyspa Halki. Niewielka, niemal bez turystów, z kolorowymi domkami wyglądającymi jak namalowane. Jak spacerujesz tam tymi uliczkami, możesz odczuć, jak umysł w końcu zwalnia. To takie miejsce zamieszkiwane przez 310 mieszkańców, gdzie naprawdę wydaje się, że czas zwalnia, my możemy poczuć, jak cisza działa na psychikę. Tutaj jest taki kontakt z prostotą, ze spokojem. Wyspy takie jak Halki to prawdziwy trening uważności, bo uczymy się, że szczęście bywa najpełniejsze wtedy, kiedy nie dzieje się nic spektakularnego. Ale za to zauważamy drobiazgi, dźwięk fal, zapach soli, ciepło kamienia pod dłonią. A jak mnie już znacie, to wiecie, że nie przejdę obojętnie wobec żadnego zwierzęcia. Osły są takie charakterystyczne w ogóle dla Grecji. Ja tutaj odkryłam, że bardzo lubią jabłka. No i jest jeszcze coś, co się zawsze pojawia w moich odcinkach. To jest jedzenie. Tutaj na wyspie Halki można zjeść naprawdę fantastyczne zestawy owoców morza, popijając różowym winem lub, jak ktoś woli, innym złotym trunkiem. W, przyznacie, bardzo ciekawym szkle. Zupełnie inny charakter ma natomiast miasto Rodos, stare miasto. W Rodos przypomina taką ludzką psychikę, jest pełne murów, bram, zaułków. Są miejsca bardzo jasne, bardzo głośne, ale też takie, które wydają się przed światem ukryte i kiedy spacerujesz po tych średniowiecznych murach, możesz poczuć, że to miasto ma takie warstwy historii.
To miasto nosi w sobie jakąś bardzo ciekawą opowieść i dokładnie tak jak tożsamość człowieka składa się z różnych warstw, z przeszłości, z tej głośnej teraźniejszości, ale też widać marzenia o przyszłości. I jest też pełne takiej prawdziwej greckiej sztuki. Będąc na Rodos, nie sposób nie odwiedzić przylądka Prasonisi. To jest miejsce, w którym spotykają się dwa morza. I doświadczamy tutaj niezwykłego zjawiska, bo jest to jedna przestrzeń, a takie dwie dynamiki. Cudowne jest to, że woda rozdziela się na dwa odcienie błękitu, a my stajemy dokładnie w punkcie granicy. Stojąc tam na granicy, można doświadczać tego, jak bardzo perspektywa zależy od punktu widzenia. Jest też na Rodos zatoka z filmowym echem, w której kręcono film Działa Navarony. Widok jest taki, że naprawdę zatrzymuje oddech, strome klify, otwarta przestrzeń, cisza. To jedno z piękniejszych miejsc, w którym roztacza się panorama zatoki. Kiedy patrzymy na takie widoki, może włączyć się poczucie, że życie też jest filmem. Na Rodos miałam też swoją inicjację, moje pierwsze pływanie na supie. Niby drobiazg, a jednak takie wejście w dziecięcą radość, śmiech, spontaniczność. Takie momenty bawią nasze wewnętrzne dziecko i odświeżają psychikę bardziej niż nie jeden bardzo długi urlop. I na koniec coś, bez czego nie odbywa się żadna moja podróż. Wschody słońca. I tutaj jest to naprawdę spektakl ciszy i światła. Taka możliwość zanurzenia się w ten spektakl wschodu słońca, takie poranki narodzin nowego dnia uczą mnie wdzięczności, przede wszystkim za prostotę istnienia i tego, że życie nie musi być skomplikowane, żeby było piękne. Dziękuję, że byliście ze mną na Rodos. Ta wyspa dała mi więcej, niż się pierwotnie spodziewałam, ale przede wszystkim jest tutaj takie zanurzenie w ciszy i dostrzeganie tych cudownych, subtelnych drobiazgów, które pomagają budować uważność na każdą chwilę. I do zobaczenia w następnej podróży.